Między innymi Turcja, Gruzja, Azerbejdżan, Iran, Pakistan. Cały Pakistan, aż od Iranu aż do Indii przejechaliśmy autostopem, co było sukcesem, ale drugi raz bym tak nie pojechał, bo jednak przesadziłem, mogło się źle skończyć. Nawet na filmie mam taką jedną scenę dość niebezpieczną, tylko że tak jak mówię, no nie wszystko można pokazać, nie o wszystkim można porozmawiać w jeden dzień. W ogóle jak, ile my jeszcze mamy czasu, bo ja nawet nie wiem. Tak, szósta jest, tu też jest zegar, tylko jak, na ile my planowaliśmy?
Do dwudziestej drugiej. Jeszcze z pół godzinki bardzo chętnie.
Tak, to może by się dało obejrzeć jeszcze ten film
Z Gruzją.
z Gruzją, no to właśnie Gruzja, a nasz autostop wspaniały z kanapą na dachu, Żyguli z kanapą na dachu. Rozwaloną kanapą oczywiście. No dobrze, parę scen zobaczymy z tej Gruzji.
Parę, parę pytań potem, jeśli można.
Gruzini to są tacy ludzie, że przeważnie jak podwożą, to zaraz chcą zapraszać do domów.
Ради бога, меня не снимать, у меня
Nie, nie, mnie nie filmuj, ja nie fotogeniczny. I chwilę później byliśmy już w gospodarstwie tych ludzi. Dlatego właśnie podróż autostopem jest wspaniała, ponieważ,
правнучка ее замуж вышла.
ponieważ takie miejsca się odwiedzia, odwiedza. Tak, ta pani ma dziewięćdziesiąt trzy lata na tych zdjęciach. O Gruzinach mówi się, że żyją długo, prawda? Że prawnuczka jej wyszła za mąż. Słucham? To jest akurat tuż przy granicy z Azerbejdżanem. To jest wschód Gruzji, tak. No, bo my jeszcze i Kaukaz objechaliśmy, no ale też ciężko by było za jednym razem wszystko. To miał być tylko rzut okiem na Gruzję. No jak przyjechali goście, to trzeba na stół wystawić to, co jest, a jest niewiele. Jest chleb, masło, herbata.
Ser, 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 ser jeszcze jest.
Masło. Zdrowo się odżywiają, tylko niestety muszę powiedzieć taką jedną rzecz, że...
Самое большое счастье я пожил, это нянчить внуков, когда внуки рядом.
Zaraz dokończę.
У меня четыре сына, два внука, и все мальчики, <laughs> дочерей не имеют.
To jest ciekawe, bo ja tego człowieka zapytałem, tego gospodarza, po rosyjsku, z nimi rozmawiałem po rosyjsku.
Przeżył trochę w tym swoim życiu, walczył jako oficer w Czeczenii. Zapytałem go, co dla was, bo tak prawda po rosyjsku, co dla was jest najwspanialsze i najważniejsze w życiu? Człowiek powiedział, to co właśnie było słychać, niańczyć wnuki, widzieć jak sobie biegają po podwórku, że to jest tak, rodzina, że to jest jednak najwyższa wartość. Ciekawe, prawda? No, Państwo pewnie to doskonale rozumieją. No, ja jeszcze jestem w takim wieku, że mogę nie tak dobrze to rozumieć. Ale staram się.
Katarzyna odeszła.
Słucham?
Katarzyna odeszła.
No właśnie odeszła, ale już wraca. Po roku. Tak, tak. Rok nie byliśmy ze sobą i już, już, już wraca. Nie, nie, już wraca. Ale, no oczywiście.
Ale musi znaleźć taką, która będzie nosiła obydwa plecaki.
Proszę pani, ja już tak dużo to nie wymagam. Niech chociaż się zgodzi na to, jaki ja jestem. To, to dobrze, no bo ciężko znaleźć taką, która takiego, co tam sobie po świecie jeździ, prawda? I że czasami chce ze mną pojechać, wspaniale. To już ja te plecaki wezmę. Autobus miejski. Na mieście, pomiędzy przystankami, awaria, woda z chłodnicy wyleciała. Kierowca mówi do pasażerów, poczekajcie, zaraz, zaraz wszystko naprawię. Pobiegł do sklepu, nabrał wody, przyniósł, nalał z powrotem, naprawił i zaraz jedziemy dalej. Pasażerowie siedzą, czekają cierpliwie. Tu pani pyta tylko, czy ją nie ochlapie, zaraz nie poparzy. Nie, nie, proszę siedzieć, zaraz jedziemy dalej. O. A tam pasażerowie grzecznie siedzą. No tak, to jest jeszcze mentalność radziecka, czyli kierowca ma władzę, bo kierowca prowadzi autobus, więc co powie kierowca, to trzeba zrobić. Każe czekać, czekamy. Iran, czyli przeskok do Iranu. W Iranie ludzie są nadzwyczaj gościnni. Dobre jedzenie, ale jada się na podłodze. No, dla mnie to takie trochę niewygodne, bo jak prawda się człowiek przyzwyczai przy stole całe życie, no to tak nie wiadomo jak. Talerze, sztućce, tak. Niektóre irańskie kobiety tak chodzą ubrane. To zależy od tego, w jakiej rodzinie kobieta żyje.
Jak to się jedzie w podróż, to czasami, no, ciężko się porozumieć, bo to stres, prawda? A propos tych chust na głowach. W Iranie jest takie prawo. Kobieta musi, bezwzględnie musi mieć zakryte włosy. Jeśli nie ma chusty, zaraz policja na komisariat. Trzeba odebrać kobietę, płacąc oczywiście mandat. Obyczajowa policja, tak, także te kobiety, zwłaszcza młodzi ludzie, młode kobiety chciałyby już zdjąć te chusty, ale nie, prawo im tego zabrania. Odwrotnie jest w Pakistanie, ponieważ w Pakistanie kobieta może zdjąć chustę, ale byłoby to przez ludzi, przez, przez otoczenie źle widziane. Proszę mi wybaczyć określenie, ale taka jest prawda. Jeśli w Pakistanie kobieta pokaże włosy, wtedy jest odbierana jak prostytutka. Że to jest oferta, prawda? Ale do Pakistanu dojdziemy. Powiedz do kamery. No chodź szybko, no bo będzie dłużyzna. Gadaj do kamery.
Co?
Nie wiem co. Jakbym wiedział, to bym sam powiedział.
Ja też nie wiem, co za każdym razem każesz coś gadać do kamery.
Nie każę, ale nie pożałujesz, jak powiesz, bo będziesz kiedyś mile wspominać to, że coś powiedziałaś. Jak nie powiesz, to będziesz żałować.
No ja nie wiem co. No powiedz mi, że będę miała coś gadać do kamery, to sobie napiszę jakieś wypracowanie.
Oj, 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 jaka zła. No i tu muszę zatrzymać, żeby wy- wyjaśnić. Jeszcze jesteśmy w Iranie, ale zbliżamy się do granicy Pakistanu. Bo przez Iran też autostopem. sześćdziesiąt kilometrów od granicy. Przechodzimy koło małego, to znaczy szliśmy do drogi, na której mogliśmy łapać okazję. Przechodzimy koło małego posterunku policji, wychodzi pan policjant. No dobrze, podchodzimy. Paszporty. Patrzy w paszporty, no wszystko w porządku i chowa sobie do kieszeni. Nie pójdziecie dalej sami. Jak to nie pójdziemy dalej sami? Panie, dawaj pan ten paszport, przecież my się spieszymy, granica otwarta do osiemnastej, nie zdążymy i znowu czekać do następnego dnia. Nie pójdziecie, bo jest niebezpiecznie. Ach, wy z tym swoim niebezpieczeństwem przes- przesadzacie. No i nie dał nam. W końcu nam tłumaczył, że naprawdę grasują rebelianci. Jeśli zobaczą białych ludzi, no porwą i będą chcieli okup. No dobrze, no to jak chcecie, to co mamy robić? Czekajcie, przyjadą żołnierze, zawiozą was pod eskortą. I właśnie po kilku godzinach przyjechali żołnierze i nas zabrali do granicy pod eskortą.
Prawda. Ja jestem głodna, a jak?
No, trochę to było przerażające. A na tym pustkowiu, no pewnie by nas zobaczyli z daleka, bezbronnych, co byśmy zrobili? Granica. Irańscy żołnierze Straży Granicznej. Ja nie mogę filmować, więc kamerę trzymam na dole, żeby nie było widać, że filmuję. Dlatego te zdjęcia takie, takie nieładne wyszły. Wsiadamy. Przejeżdżamy na stronę pakistańską z pewnym człowiekiem, który w ogóle się nie odzywał przez całą drogę. Typowy człowiek pustyni. Pierwsze chwile w Pakistanie. Jak Katarzyna zobaczyła, jak wygląda Pakistan, jak wyglądają te ulice, ci ludzie, była zaszokowana. Ona nie przypuszczała, że taki świat gdziekolwiek jeszcze istnieje. Wszyscy na nas patrzą, a przede wszystkim na Katarzynę. To jest rzadko spotykana rzecz. W tym czasie, w tym momencie mało kto jedzie do Pakistanu, zwłaszcza przez Iran, tamtym przejściem granicznym. Dlatego ci ludzie wszyscy byli zaskoczeni. Co wy tu robicie? Skąd wy się tu wzięliście? Kto ma telefon z kamerą albo z aparatem, a ma prawie każdy, fotografuje albo filmuje Kaśkę. Po to, żeby się później mógł chwalić kolegom, że widział białą kobietę. Także pomieszanie nowoczesności ze starociem, bo przecież telefon ma każdy. Na pustyni już lepiej jechać traktorem niż iść pieszo. Bo jak się nie ma wody zapasu, no to można nie dojść. Rzeczywiście czas mają nieograniczony. Zatrzymują się osobno na modlitwę, osobno na jedzenie, osobno na picie, herbatę. Szczęśliwi ludzie.
Да?
Lubię te twoje przystanki.
No tu Katarzyna odważyła się zdjąć chustę, ale to byli ci kierowcy, których już trochę znaliśmy. No i dzieciaki, dzieciaki tak zawsze zbiegowisko, gdzie siadaliśmy, piknik, to musieli się na nas napatrzeć.
Miasto Quetta, jedno z najdziwniejszych miast, w jakich byłem, a ja już nie pierwszy raz byłem w Pakistanie, także ja już wiedziałem, jadąc tam, czego się spodziewać, mniej więcej. Kto żebrze, zaraz do nas podchodzi oczywiście żebrać, ponieważ my, biali, to bogaci. Sklepy mięsne, autobusy komunikacji miejskiej. A Pakistańczycy cieszą się, kiedy się ich filmuje przeważnie. Tylko trzeba uważać z filmowaniem kobiet. A co to oznacza? Co jest ciekawe, to nie znaczy to, co u nas. Bo jeśli dwóch mężczyzn idzie za ręce, to znaczy, że oni są albo rodziną, albo się ze sobą przyjaźnią. Chodźcie do mnie na herbatę. No jedną, jedną filiżankę wypijecie i pójdziecie. Ja mówię, nie mamy czasu. No jedną filiżankę, no tylko wejdźcie do domu.